Pięć ciekawostek o Thomasie Jeffersonie. Pierwsza. Był głęboko zafascynowany światem przyrody, w jego posiadłości bywały różne zwierzęta, w tym egzotyczne ptaki, króliki, bizony, a nawet para młodych niedźwiedzi gryzli, które otrzymał w prezencie. Uważał, że nauka i obserwacja przyrody są kluczem do rozwoju społeczeństwa. Druga. Podczas pobytu we Francji jako ambasador U S A, zakochał się w francuskiej kuchni. Przywiózł z Paryża przepisy i wiele zwyczajów kulinarnych. Sprowadzał do U S A nietypowe warzywa i owoce, takie jak bakłażany, karczochy. Przyczynił się do popularyzacji europejskiego stylu jedzenia w U S A. Trzecia. Stworzył własną wersję Nowego Testamentu, znaną jako The Life and Morals of Jesus of Nazareth. Powycinał z oryginału wszystkie fragmenty dotyczące cudów, zmartwychwstania czy boskości Jezusa, pozostawiając wyłącznie nauki moralne i przypowieści. Czwarta. Jefferson dbał o edukację swoich córek i wnuczek, ucząc je języków, muzyki i nauk przyrodniczych. Wierzył, że kobiety powinny być wykształcone, ale głównie po to, by wspierać rodzinę i wychowywać dzieci. Nie popierał ich udziału w polityce ani dostępu do uniwersytetów. Piąta. Był zapalonym wynalazcą i konstruktorem, skonstruował między innymi obracający się pulpit do pisania, kopiarkę do listów, krzesło obrotowe, a nawet projektował mechaniczne urządzenia rolnicze.